Witam wszystkich. Przed nami BMW E9. Wszystko jest uzgodnione z właścicielem. Możemy zaczynać naprawę tego samochodu. Oczywiście naprawa będzie podzielona na etapy. Bez stresu, bez terminu, bez wyceny samochodu. Nikt nie wie, ile to wyjdzie. Ani wy, ani ja tutaj, ani właściciel nie wiem, ile będzie kosztowała naprawa tego samochodu, ponieważ nie wiadomo, jakie są jeszcze dostępne blachy, w jakim stanie są te blachy i tak dalej, więc czas pokaże. Ale mam dla Was bardzo dobrą informację, ponieważ pod każdym filmem z danego etapu będziecie mieli rozpisane, ile kosztował już materiał i ile kosztowały części, które zostały już na dany etap zakupione i też ile kosztowała naprawa, czyli ile ja już skasowałem za to, co będziecie widzieć na filmach, czyli będziecie mieć 100% objaśnione cenowo, ile kosztuje taka renowacja. A pod tym filmem dowiecie się już, ile kosztuje sama ta E9, którą tutaj sobie oglądacie. Oczywiście E9 można kupić w różnym stanie. Zobaczcie sobie, mamy tutaj też E9 w nieco gorszym stanie. Wiadomo, też warto ją naprawiać, ponieważ coraz mniej jest tych samochodów, a kto widział E9, no to wie, że to są bardzo ładne linie tych samochodów, bardzo ładnie te samochody wyglądają. Oczywiście można to też trafić na E9, które już ktoś naprawiał. No raczej blacharzem się nie nazywał, no ale zobaczcie sobie na tym przykładzie, tu jest tylko jakieś popyrkane blaszki i tak dalej, jakieś nity. No, wielu ludzi nie wie, że trafi do jakichś tam fuszerantów, myśli, że mają dobrze zrobioną robotę, a tak naprawdę zobaczcie sobie, jak tutaj to zostało wykonane. Na przykład dorobienie tego elementu. Zobaczcie, jak on jest dorobiony, ten element, a jak powinno być względem oryginału, jak oryginalnie wyglądał ten element. Czyli, no o co chodzi, nie wiem, wziął blachę spod rynny, wygiął, wstawił, zaspawał i dla niego to jest no, blacharka skończona. No ja nie rozumiem tego, ale nie będę wchodził w to wszystko, ponieważ no, by tutaj przekleństwa leciały. Zobaczcie sobie, oryginał, jak to powinno wyglądać. No wiadomo, że dorabiasz to coś takiego, no ale niech to przynajmniej będzie zbliżone 95% do powiedzmy 99% pod oryginał, żeby to jednak wyglądało tak, jak to oryginalnie kiedyś było. Wiadomo, możesz zrobić z grubszej blaszki, ponieważ to jest też mile widziane, bo od razu jest to sztywniejsze <clears throat> i bezpieczniejsze, ale no żeby ten kształt mniej więcej przypominało wszystko, a tak wstawić płaską blachę, no kurczę, masakra. No i no różnie te E9 trafiają do różnych blacharzy, ale o co chodzi z tą z tym ujawnieniem Wam, ile tak naprawdę kosztuje taka renowacja, że to wszystko, gdy już nam się uda skończyć tą E9, będzie ona w podkładzie, no to sobie podsumujemy, zresztą pod każdym odcinkiem będzie taka podsumowana już cena, ile nas już to wyszła ta E9, dokładnie właściciela, ile wyszła już ta E9. O co chodzi z tym wszystkim? Jest wiele E9 do kupienia po renowacji, po gruntownej naprawie blacharskiej i tak dalej. I sobie tą tabelę, którą zobaczycie, czyli koszt tego materiału, koszt samych części, które klient musiał kupić i tak dalej, no i koszt samego blacharza, czyli mnie, ile już skasowałem za tą naprawę, no to porównacie sobie to z ceną, E9, które są wystawiane po renowacji już. No i naprawdę otworzy wam to wszystko oczy i będziecie mieć taki znak zapytania, o co tu kurwa chodzi? To te E9 wystawione już po renowacji są jak za darmo. To będzie wasza pierwsza myśl, jeśli zobaczycie podsumowanie naprawy tej E9. Oczywiście jeśli chodzi o samego blacharza, no to wiadomo, no jeśli będę robił 160 godzin na miesiąc, czy tam ile tam wyjdzie tych roboczo godzin, no to będzie tam podana cena, ile ja skasuję, ale ja muszę wziąć pod uwagę ZUS, muszę wziąć Urząd Skarbowy, muszę wziąć pod uwagę księgową, nieruchomość, czyli no, opłaty warsztatowe wszystkie, tego typu sprawy, no i też życie przez miesiąc i tak dalej, więc zrozumcie, że to nie ma tak, że ja sobie kasuję tą kasę, którą zobaczycie i od razu mam to, nie wiem, mogę ją całkowicie wydać. Zresztą kto ma przedsiębiorstwo swoje, kto jest tam, ma jakąś firmę, no to wie, jak to jest, no i moim zdaniem tylko przedsiębiorcy powiedzą, że jestem zbyt tani. Okej. <clears throat> Nie przedłużam. Będą bardzo ciekawe filmy, zapraszam do oglądania. Filmy będą pod tym tytułem, tylko wiadomo, tam część pierwsza, część druga, część trzecia, część czwarta. No i powinno... Wszyscy ci, którzy chcą przeprowadzać jakieś renowacje w samochodach, no to widzieliście, jak tutaj w tej czerwonej dziewiątce jest ta naprawa przeprowadzona. Naprawdę solidny blacharz to dzisiaj jest rzadkość. Niektórzy robią na przemiał, czyli auto za autem, auto za autem, no ale czy dostajecie dokumentację naprawy? No nie wiem. A dokumentacja naprawy to nie 5 zdjęć i gotowe, tylko to są filmy, wielogodzinne filmy, które ujawniają tak naprawdę, ile ten blacharz Wam tam naprawił i co zrobił. Jeszcze też jest ważne, w tej E9 uzgodniłem z klientem, że wprowadzamy pedantyczność, czyli kurczę, cackanie się pod każdym względem, wprowadzanie jakichś tulejeczek, różnych takich elementów. Zobaczcie tutaj, no troszkę, może dla Was to będzie niepotrzebne, ale Naprawdę ja lubię robić naprawy samochodów pod względem pedantycznym, czyli jest to tak dopieszczane nieco bardziej, lepiej. Ok, pozdrawiam wszystkich, do następnego odcinka. Teraz rozbieram tutaj jeszcze sobie silnik, ściągam i tak dalej. No i zaczynam robić ramę, która określi mi najważniejsze wymiary, czyli belka względem, no wózek przedni względem tylnej belki, przekątne, no i oczywiście tam kielichy i tego typu sprawy. A reszta wymiarów to po prostu już jest pasowanie elementów, by były jak najlepiej spasowane, ponieważ fabryczne pasowanie nas tu nie interesuje. Pozdrawiam wszystkich.